Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Jesteśmy świeżo po gali F F F i A C A. E, gala A C A przyniosła bardzo dużo ciekawych momentów, jak choćby efektowny nokaut Omielańczuka, ale też smutnych, jak porażka Karola Celińskiego, która właśnie też nie wiadomo z czego wynikła, bo ręka otarła tylko głowę Karola, a ten jak rażony piorunem zwalił się na białą matę klatki A C A. Przykry widok, bo widocznie coś jest nie tak ze zdrowiem Karola. Już podczas ostatniej walki wspominał, że może to być ostatni jego pojedynek i coś tam wspominał też o zakończeniu kariery. Teraz chciał dać sobie jeszcze jedną szansę, ale niestety no ta walka nie poszła po jego myśli i chyba karierę zakończy. Wiadomo, że chciałoby się go oglądać dalej, ale no ta porażka też coś pokazała. No zobaczymy, jaka będzie jego ostateczna decyzja. Na pewno powinien zrobić sobie przerwę od walk i treningów i wyciszyć troszeczkę organizm, bo ewidentnie coś jest nie tak. Ale oczywiście w tym filmie chciałbym pogadać o Free Fight Federation. A C A już sobie omawialiśmy kilka razy. Znamy tą federację, a Free Fight Federation jest to nowy twór, który mnie interesował, zaskoczył też na pewno troszeczkę i myślę, że warto o tym pogadać. Ciekawy byłem tego, jak ta gala będzie się prezentować w obrazku. Całą wizualną stroną zajmowała się Federacja K S W, więc byłem pewien, że wyjdzie to dobrze. E, ciekawym pomysłem na pewno była klatka. Myślałem, że tutaj klatkę wypożyczy Federacja K S W, a jednak pojawiła się tutaj zupełnie inna, kwadratowa, bardzo wysoka. W Polsce walk w kwadratowej klatce no chyba nie widziałem od gali K S W Extra. Na świecie już w takich klatkach też się nie walczy, choć gdzieś chyba tam na wyspach jeszcze jakaś gala była, ale nie wiem, czy jeszcze ta gala istnieje, ale też tam były, odbywały się walki w klatce kwadratowej. E, teraz już wszyscy się po prostu przerzucili na, y, walki w oktagonie, e, walki w okrągłej klatce. No i fajnie po prostu, że jest to coś nowego. E, na pewno ciężej z tych rogów wyjść, ale podobało mi się, że po prostu wpadli na nowy, inny pomysł i to jak najbardziej jest świetnym rozwiązaniem. Na pewno trochę zawiodłem się na samych zapowiedziach walk, no bo trochę mi to pachniało Japonią. Jakaś animowana dziewczynka tutaj zapowiadała tę galę. No nie wiem, po co to było, liczyłem na Waldka Kastę, ale wiadomo, jest głosem K S W, więc pewnie no nie było go dlatego, żeby fani nie łączyli tej gali z K S W. Na pewno minusem była ta zapowiedź, bo mógł zapowiadać to choćby sam Paweł Wójcik, który wraz z Kastą zapowiada zawodników K S W, no ale było jak było.
Co do komentowania walk, to myślałem, że hardkorowy Koksu nie podoła zadaniu, bo wiadomo, że nie jest to jego język, ale no wyszło mu to całkiem dobrze. Wiadomo, że na tym sporcie się nie zna, ale i tak lepiej to komentował niż Trybson Fame M M A. Myślałem, że będzie gorzej, a nie było źle. Jeśli jeszcze jakiś miałbym wymienić minus, to na pewno studio tej gali. Widać, że nie każdy nadaje się do prowadzenia tego typu imprezy. Na pewno obecność Mateusza Borka trochę podniosłaby, e, ten poziom, ale może nie chciał się pod tym podpisywać i w tym uczestniczyć. Galę oglądałem od dwudziestej, więc załapałem się na pięć tych głównych starć. Po tej gali spodziewałem się trochę takich śmieszniejszych walk, a chłopaki pokazali się bardzo fajnie, szczególnie pierwsza walka strażaka z żołnierzem. Bardzo dobra, niby na gali freakowej, ale żadna gala sportowa nie powstydziłaby się tego pojedynku. E, zwroty akcji tutaj, ciosy, obalenia, było tego bardzo dużo. E, fajnie się to oglądało do samego końca. Nie wiem, czy ten punkt był odjęty sprawiedliwie, ale i tak Filip wypunktował walkę, choć nie było łatwo do samego końca. Druga walka, tutaj była różnica w kilogramach, ale też we wzroście. Fit Dzik versus Camaro, bardzo szalona walka. W pewnym momencie wyglądało na to, że ta walka jest już prowadzona praktycznie do jednej bramki. Samymi gabarytami Fit Dzik przełamywał rywala, aż w pewnym momencie Camaro odpowiedział celnym prawem, którym bardzo mocno naruszył rywala. Camaro rozpoczął kolejne ataki, każdy cios dochodził celu, no i walkę wygrał. W bardzo fajnym stylu, można powiedzieć, że była to walka Dawida z Goliatem. No i, po, i też w sumie po tym wczorajszym ważeniu, tak, jaki tutaj mm, widzieliśmy, myślałem, że po prostu Camaro tutaj nie będzie miał za dużo do powiedzenia w tym pojedynku, a jednak udało mu się wygrać. No i brawa za to. Kolejna walka, Collins Tito. Chłopaki mnie tutaj bardzo zaskoczyli. Rafał swoim dobrym przygotowaniem miał plan, który realizował i wyglądało to naprawdę dobrze. Dużo ładnych i celnych kopnięć. Za to Grześka można pochwalić za twardą głowę i serce do walki. Tlen skończył mu się po dwóch minutach pierwszej rundy, a przewalczył cały dystans. Widać było, że brakuje umiejętności, nie mówię, że nie trenował do tej walki, ale na pewno jeszcze musi wrócić na salę i trochę potrenować. Na pewno ma do tego charakter, też nie powinien przejmować się tą przegraną, nie powinien się do tego zrażać, tylko powinien przyłożyć się do treningów jeszcze bardziej, może powalczyć na jakichś amatorskich zawodach, nabrać troszeczkę doświadczenia i może to za jakiś czas wyglądać dobrze. Bo wiadomo, że rywal też nie był może nie do pokonania, Ale no, był bardziej doświadczony i to pozwoliło mu walkę wygrać. Na pewno się tym pojedynkiem bardzo zaskoczyłem i chłopaki zasługują na wielkie brawa, bo trzeba przyznać, że niby gala freaków, a wszyscy poza Najmanem i Trypsonem zachowywali się bardzo sportowo, nikt nikogo nie obrażał, nie opluwał, każdy podchodził z szacunkiem do rywala. Pewnie nie o to tutaj chodziło, ale podoba mi się to, że mimo iż powinni zrobić show, to jednak zachowywali się bardzo fajnie i dali z siebie też wszystko, tak? Wyglądało to naprawdę całkiem dobrze, nikt z marszu do tej walki nie podszedł i to było widać. No i co-main event tej gali, Słodkiewicz-Pudzianowski. Była to bardzo ważna walka dla Krystiana. Po raz pierwszy sam mógł spróbować swoich sił w klatce i też na pewno chciał pokazać, że nie tylko jest bratem Pudziana, ale też zawodnikiem. Moim zdaniem pokazał się świetnie, był to jego debiut, zderzył się z ogromną presją, z oczekiwaniami, bo jednak reprezentował duże nazwisko i trzeba go tutaj pochwalić. Pokazał się naprawdę bardzo ładnie. W pewnym momencie zabrakło kondycji, ale nie zabrakło charakteru. Widać było, że ma umiejętności i to dosyć duże, jak na chłopaka, który toczy swoją pierwszą walkę. Ale co bardzo było zauważalne, to cholernie mocne uderzenia, kopnięcia, też ta siła, tak? Krystian miał sto cztery kilogramy, wyglądał na sto dwadzieścia, a bił się z siłą człowieka ważącego sto pięćdziesiąt kilogramów. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem tego, co Krystian zaprezentował. Wiadomo, był to jego debiut, trochę też go to na pewno spięło, ale musiał udźwignąć ciężar tego pojedynku i musiał go też wygrać, a to nie było łatwe. Bo Radek też postawił twarde warunki, nie zrobił tutaj może jakichś cudów, bo głównie nastawiał się na tego prawego sierpowego, którym też parę razy trafił Krystiana, ale po tych obaleniach wstawał, myślałem, że ciężej będzie miał wstać tutaj, tak, ale ruszali się bardzo dobrze i chciałbym ich jeszcze raz w klatce zobaczyć. Na przykład Radka mogliby zestawić tutaj z Fidzikiem, bo obaj tego wieczoru przegrali, no ale nie wiem, jakie tutaj są plany Krystiana. Ale moim zdaniem w chłopaku jest potencjał, popracowałbym trochę nad stójką i kondycją i naprawdę może być z niego fajny zabijaka, bo pierdolnięcie ma. Widzieliśmy, jak low kickiem ściął Słodkiewicza do parteru, też te ciosy miały ogromną moc. No szkoda, że lepiej Krystian nie pocelował, no bo jeśli by trafił, no to knockout mielibyśmy gwarantowany. Ale też widzieliśmy, jakie gradobicie tam zafundował rywalowi Krystian. No widać, że chłopak tam już yy, sił za dużo nie miał, ale bije bardzo mocno. Na pewno mocniej od Mariusza, bo twarz Słodkiewicza z każdym ciosem robiła się coraz większa. Naprawdę chłopak może jeszcze nieraz zaskoczyć. Wiadomo, tlen Krystianowi to już się skończył w pierwszej rundzie, ale Pudzian pocisnął to z charakteru i walkę wygrał. Widzieliśmy, że kosztowało go to masę zdrowia i za to trzeba go pochwalić, bo jak na debiut naprawdę bardzo dobrze się pokazał, kondycja tutaj jest do poprawy, ale Podobało mi się najbardziej ta akcja, kiedy tam Krystian chciał trafić lewym, poplątały mu się nogi, gdzieś tam się zakręcił i jeszcze zdążył e, zmieścić backfista i trafił, co najważniejsze. No świetnie, e, można gdzieś stracić kondycję, ale on nie stracił serca do walki i zimnej głowy, bo to pozwoliło mu walkę wygrać. Naprawdę, Krystian może być z siebie dumny, e, powinien kontynuować zabawę w M M A, bo fajnie mu to wychodzi, wiadomo, tutaj Polski no nie zawojuje, ale kilka fajnych walk może dać i na pewno po tym, co pokazał, warto jeszcze dać mu szansę, bo tutaj wszyscy myśleli, że Krystian wejdzie, pośpiewa trochę, zrobi show, a razem z Radkiem dali naprawdę bardzo fajną walkę. Był to ich debiut, a czasami chłopaki młodsi z większym doświadczeniem nie pokazują się aż tak dobrze. Wydaje mi się, że nie jedna gala sportowa nie powstydziłaby się tym pojedynkiem i myślę, że wszyscy czekamy na kolejne walki tych panów, bo takie pojedynki po prostu chce się oglądać. No i main event, tutaj Marcin Najman miał okazję odbudowania się w oczach fanów, a ponownie odwalił lipę. Ja rozumiem, że jest stójkowiczem, że nie bardzo tutaj ogarnia parter, ale wstać każdy potrafi. Nawet gdyby miał pozbierać parę ciosów na głowę kosztem powstania do stójki, to powinien to zrobić, a jak zwykle przegrał na własne życzenie. Bo nic tutaj wielkiego Trybson nie zrobił, no poza tym obaleniem, ale to wystarczyło. To pokazuje, no jaki poziom ma Marcin Najman, a tutaj Trybson był z siebie zadowolony, jakby został mistrzem U F C. No ale... No chyba tyle tu można powiedzieć na temat tej walki. Ja mam nadzieję, że Najman już zostanie na emeryturze, na pewno jest dobrym produktem do promowania gal, ale dziś no dostał taką ostatnią szansę, mógł pójść od pierwszych sekund na Trybsona, tego nie zrobił. Potem no nie potrafił wstać, więc nie ma sensu już go werbować. Trybson powinien powrócić do promowania P L M M A i bardzo dobrze, niech tam zostanie dalej, obija zawodników z ujemnym rekordem, no bo nie wierzę, że kiedyś podejmie się walki jakieś mocniejsze, bo wiadomo, że go tutaj zweryfikują. Gala poza main eventem bardzo fajna pod względem sportowym, czyli tutaj no w samych tych walk, bo wiadomo, te studio troszeczkę tu zawiodło, ale może tak to miało wyglądać, no nie wiem. Na pewno jeśli dalej będzie tutaj występował Krystian Pudzianowski, to będę obserwował tą galę, ale zobaczymy, w jakim kierunku pójdzie ta federacja. Na pewno wyszło z tego coś lepszego niż myślałem, ale to za sprawą tych walk. Nie wiało nudą, a o to chodziło. To chyba wszystko, co można powiedzieć na temat tej gali, więc dziękuję wam za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!